Jesteśmy na cmentarzu.
Idę do Janka, do grobu. Idę. Niosę znicze dla Janka postawić, a gdzie jego grób?
Zaraz znajdziemy. Trochę tutaj przybyło tych grobów, ale mam nadzieję, że znajdę. Po prawej stronie na pewno tutaj.
To może to?
Nie, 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 to dalej będzie.
Wolniej troszeczkę.
Tyle drogi przejechaliśmy, co Krzysiek?
No. A choć zobaczymy.
Nie, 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 to nie to, na pewno. A to będzie tam dalej. Trochę to się rozbudowało. Przybyło tego. Na pewno po prawej stronie. Gdzieś tutaj w tamtą alejkę następną wejdziemy.
Bo ja pierwszy raz.
No ja kiedyś tylko raz byłem, ale to nie było tyle pomników tutaj.
To nie wiadomo, czy trafimy.
Trafimy, znajdziemy. Tutaj musimy wejść, wiesz? Albo w następną alejkę.
No.
Albo w następną. Czekaj, to może tam przejdziemy dalej, czy nie? Nie da się przejść. Zaraz zobaczymy. Poczekaj, poczekaj. O, może tam. Zaraz zobaczymy.